Witam ponownie. Z strony Bladebeliiar i kontynuujemy. I kontynuujemy z, z zapchanym ryjem kontynuujemy. Nie ma opierdlania się. Bum, <laughs> haha. Otwarte. Jest apteczka. Kurwa, trochę za głośno chyba. Tak o, bo mnie to wkurwia. O, brand box. Strzelać nie mogę. Kurwa, co się zjebało coś? Przyciskiem kurwa chodzę, ale pie... co jest kurwa? Coś się musiało spierdolić. Gdzie jest fire? Fire kurwa. No. Jest git kurwa. Działa. No to idziemy. Zamknięte to chuj ci w dupa. Chuj ci w dupolo. Siema. Żyjesz? Siema! Siemanio! Siema! Siemanio! Siema! Siema! Idziemy dalej. Kurwa, którędy ja mam iść? Bo już mi się... O. Trochę popierdoliło. Nasram ci na ryj. A, idziemy stąd. Bo tu nic nie ma. Siemano! Je, rozjebał się łeb. Wow! Siemano! Otwieramy drzwiarę! Dach. Siemano! Siemano! Headshot!
Nic tu nie ma. Muszę rakiet fuła wypić. Herbatka kolejna. Ślady w ogóle są? No są, patrzcie, kurwa, i znikają. Oj, co jest, kurwa? Siemanio! Stara, wstawaj! Listonosz przyszedł. Coś tu idzie. Coś tu chodzi. O, mam granata! Rozjebię wam mózga! Yeah! Siemano! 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 A! O, siemano! No. No to kurwa chodziło. Pasjanś. Co to? Jakieś gówno. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy kosić murzynów. Równo z trawą. Widzę amunicja. Weźmiemy ją. Siemano. Siemano. No. Siemano. Otworzysz? Pokaż ryj. Ale masz ryj. Ryj masz jak moja była. O, jak zjadłbym jakiegoś stejka. Człowieku, przestań. Idź, kurwa. O, siekiera! Mamy siekiera! Będziemy teraz kroić zombia. Będziemy kroić zombia. Na małe kawałeczka. Na małe kawałeczka. Siemano! Siemano! Biedactwo. Nie trzeba było zaczynać ze mną. Dostałeś siekiery. I się kurwa skosiłeś.
Siekiera tworzy każde drzwi. Wstawaj, dziwko. Czas sadzić ci w dupę. Aksa. Nie masz ręki, bo cały dzień waliłaś. Przyszli twoi kumpla. Stara. Leżysz i kwiczysz. Zdechła śmiercią naturalną. Baseball. Baseballa mam na chuju. To może granata wrzucę. Zobaczę, co tam jest. Ile mam granatów? Można rzucić. Oj. Nie wyszło mi trochę. Co z tym granatem? W ogóle działa? Zdychaj, bladzio.